Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. Przed nami Samsung Galaxy S4. Jestem po aktualizacji systemu do 5.0.1 Lollipopa. Aktualizacja przebiegła pomyślnie już około 5 czy 4 dni temu i przez ten czas miałem okazję poużytkować troszeczkę tego smartfona i sprawdzić, jak on się sprawuje. Więc tak, krótkie moje info dla Was. Jeżeli jeszcze nie zainstalowaliście Lollipopa, a zależy Wam na długim, znaczy najdłuższym czasie pracy na baterii, czy też płynności działania systemu operacyjnego, to ja Wam powiem jedno: nie instalujcie aktualizacji Android Lollipop do tego smartfona. Dlaczego? Jeżeli chodzi o sam wygląd różnych, tak jak widzicie, ikonek i tak dalej, wszystko jest naprawdę w porządku, fajnie. Jednakże przy obsłudze smartfona może trochę ponadstandardowo, to znaczy używacie dużo rzeczy na smartfonie, czyli nie tylko dzwonicie, ale wysyłacie często maile, sprawdzacie maile, Facebook, Twitter, Google plus, strony internetowe otwieracie i tak dalej, i tak dalej. Czyli nie obsługujecie tylko go na zasadzie zadzwoń i wyślij SMS, no to możecie być troszeczkę zawiedzeni. Ja na chwilę obecną, po kilku dniach użytkowania, a zauważam jedną rzecz, że po 2 dniach użytkowania, gdy byłem niezadowolony, ponieważ system nie chodził zbyt płynnie, przywróciłem ustawienia fabryczne, tak żeby ten system chodził na czysto. To samo testowałem z wyciągniętą kartą pamięci, mimo że mam bardzo szybką kartę pamięci ze zdjęciami, ale z wyciągniętą też testowałem, niewielka różnica. Chodzi o to, że nawet proste jakieś rzeczy, które teraz pozornie mogą wyglądać w porządku, jakieś przechodzenie pomiędzy menu, o teraz nawet jako tako to chodzi, powodują, że ten smartfon się po prostu przywiesza czasami. Wchodząc nawet w przeglądarkę internetową, dysponując czy łączem Wi-Fi, czy łączem LTE, czy 3G, te strony ładują się może podobnie szybko, ale potem przechodzenie pomiędzy tymi stronami, to wszystko, zauważycie takie lagi, uruchamianie jakby nowych zakładek, nowych stron, to wszystko trwa może dla kogoś, kto rzadko użytkuje, niedługo. Dla mnie jest to może nie niedopuszczalne, tylko jest to naprawdę męczące. Wchodzenie na strony, przechodzicie, takie lagi zauważycie w różnych miejscach. Nie mówię teraz akurat, bo to akurat jest z przeglądarki, ale na przykład uruchomicie kilka aplikacji, tu przeglądarkę, tam Facebooka, tam na przykład coś jeszcze i potem ten system czasami potrafi się zamrozić na chwilę Co jeżeli ktoś użytkuje bardzo dużo smartfona, może bardzo wkurzyć. Kolejna istotna sprawa teraz, jeżeli chodzi o baterię. Bateria trzyma stosunkowo, no może nawet nie stosunkowo, trzyma po prostu krócej. Nawet w trybie oszczędzania energii z włączoną tą opcją wydajność procesora zmniejszona. Ja tak używałem i KitKata, i teraz używam Lollipopa i powiem Wam, że teraz ta bateria schodzi znacznie szybciej. A dlaczego? I tu jest pytanie. Ano dlatego, że system, cała nakładka Lollipopa jest jaśniejsza. Jaśniejsza. Zauważycie to, zobaczcie, nawet gdy zmniejszę do minimum, może akurat nie w tym trybie, tylko w automatycznym, jest jaśniej niż było w KitKacie. Takie jest moje odczucie, ale to nie jest istotne. Najistotniejsze jest to, że cały interfejs jest jaśniejszy. Zobaczcie, nawet wchodząc, nie wiem czy tu, może akurat nie, wchodząc do panelu górnego, czy po prostu wchodząc w jakąś wiadomość i pisząc coś, na przykład jakiegoś SMS-a czy coś, zobaczcie, ta cała klawiatura też jest całkowicie jasna. Z pozoru może się wydawać, że to jakieś brednie opowiadam, ale możecie mi wierzyć, że wszystko chodzi wolniej o trochę. Każdy, kto zainstalował ten system, to zauważa na całym świecie, czytam komentarze różnych osób, które zmieniły system. Klawiatura jest jasna, czyli jak ktoś dużo pisze, na przykład jakichś SMS-ów, odpowiada na jakieś posty w internecie i tak dalej, to ta klawiatura zżera dodatkowo więcej energii. Brakuje w ustawieniach wyświetlacza funkcji, która jest dla mnie była dość istotna. Zobaczcie, menu się trochę zmieniło, może to na plus, ale w moim przekonaniu lepiej się sprawdzało te menu takie czarno-białe. Ale dobra, przejdźmy do rzeczy. Istotne jest to, że w zasilaczu, znaczy wyświetlaczu nie mamy funkcjonalności tryb jasny, ciemny. Pamiętacie, był taki tryb w KitKacie i dzięki niemu mogliśmy sobie ustawić tryb ciemny i wszystko było po prostu na czarnym tle, czy tam ciemnym tle, no i znacznie lepiej mogliśmy oszczędzać energię naszego akumulatora. Co tu dużo mówić? Mam sygnał od jednego znajomego, że jeżeli system byłby zainstalowany poprzez Odina, czyli program, który możemy zmieniać system operacyjny naszego smartfona, to podobno chodzi troszeczkę szybciej i podobno jest bateria, można powiedzieć, wydajniejsza. Lecz nie wierzę w to, ja osobiście. Dlaczego? Ponieważ pliki są te same, system jest ten sam, sprzęt jest ten sam. Prawdopodobnie w jego przypadku może być sytuacja taka, że on po prostu inaczej użytkuje smartfona niż ja. Ja jako użytkownik, można tak powiedzieć, zaawansowany w smartfonie, to znaczy może maniak bardziej bym tak powiedział, uważam, że system chodzi wolniej, to widać, może nie akurat tu w menu, nie zawsze, chociaż czasem nawet i tu się zawiesi.
To jest jedna rzecz. Praca z wieloma różnymi aplikacjami naraz, jak była przyjemna w Androidzie KitKacie, to tutaj w Androidzie Lollipop dla mnie jest już mniej przyjemna i wczoraj zapodałem posta na stronach facebookowych Samsunga z zapytaniem, czy będzie jakaś aktualizacja tego, ponieważ moi widzowie też o to mnie pytają po zmianie systemu, czy będzie jakaś aktualizacja, bo myślą tak samo jak ja o powrocie do KitKata w tym smartfonie. Jeszcze raz powtarzam, na KitKacie chodziło to, cały system chodził stabilniej, była opcja ciemny tryb, mniej zużywała energii. Ta opcja, znaczy ten system operacyjny Android Lollipop na chwilę obecną jest dla mnie może nie niedopuszczalny, ale spowalnia znacząco działanie całego systemu i po prostu nie zachęca do pracowania na wielu aplikacjach naraz na tym smartfonie. Może troszeczkę lakonicznie mówię, ale to tak na szybko nagrywam teraz filmik, dlatego, bo sporo osób się mnie pyta względem tego, jak działa ten system, czy warto aktualizować. W moim przekonaniu osobiście, jak testuję ten system, nie warto i nie aktualizujcie do KitKata, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście i się zastanawiacie. Przepraszam, nie KitKata, tylko Lollipopa. KitKat w moim przekonaniu działał znacznie bardziej stabilnie, szybciej, no i zużywał mniej energii baterii. I tak samo jest w sytuacji, gdy wyłączę ten tryb oszczędzania energii, chodzi o procesor. Jest troszeczkę lepiej, ale to nie o to chodzi, żeby użytkować go w pełnej szybkości procesora, bo wtedy wiadomo, że zużywamy jeszcze szybciej baterię. Tak więc z mojej strony to tyle. Sorry, że taki długi filmik. Działanie interfejsu wolniejsze, chociaż tu może się wydawać teraz, że szybkie, ale przy kilku aplikacjach naraz nawet wejście tutaj przez przytrzymanie guzika i wejście do ostatnio uruchomionych aplikacji, gdy jest ich kilka, potrafi trwać kilka sekund nawet, a wybranie tej aplikacji też potrafi trwać na przykład sekundę, dwie, gdzie wcześniej to było kliknięcie, uruchomić aplikację gitara. Tak więc możecie mi wierzyć, że jest wolniej. Dodatkowo zobaczcie sobie zużycie samego RAMu w systemie. Wyczyśćmy RAM. Przypominam, że 3 dni temu całkowicie czyściłem system, przywracając go do ustawień fabrycznych. Jest ponad 1,2 GB RAMu używane non-stop, nawet po wyczyszczeniu, gdzie wcześniej było jakieś 700-800 MB. Nic nie mamy uruchomionego w tle, oprócz tych rzeczy, które gdzieś tam systemowo sobie pracują. Zobaczcie, to jest naprawdę bardzo dużo.
O, zeszło troszeczkę, ale jest wyższe zużycie RAMu, widać, że system jest bardziej zoptymalizowany chyba pod jeszcze szybsze procesory, albo nie wiem co. Tutaj nie mówię teraz o samym działaniu jakichś gier, czyli wydajności karty graficznej, mówię o samym po prostu działaniu systemu. Niewiele się zmieniło, a chodzi wolniej i bateria zużywana jest szybciej. Takie jest moje zdanie w tym temacie. Jeżeli je podzielacie, skomentujcie pod filmem. Jeżeli macie inne jakieś swoje przemyślenia, ewentualnie jakieś dobre rady, skomentujcie proszę pod filmem, podzielmy się informacjami na temat Lollipopa w Samsungu Galaxy S4. Jeżeli ktoś aktualizował Odinem albo ma możliwość porównania instalacji przez OTA i Odina, czy jest rzeczywiście szybciej, no to dajcie znaka. Ja w to nie wierzę, chociaż może rzeczywiście coś w tym jest. Ok, z mojej strony to tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam. I oczywiście subskrybujcie nasz kanał.